Filozofia stoicka jest źródłem mądrości, która istnieje od czasów starożytnych i głęboko wpływa na nasze dzisiejsze relacje. Wierzcie lub nie, ale stoicyzm nie tylko zwiększa atrakcyjność w relacjach z kobietami, ale także pozwala stworzyć bardziej pokojowe i harmonijne partnerstwo. Jak zatem budować zdrową relację z kobietami ze stoickiej perspektywy? W tym filmie omówimy 7 podstawowych zasad, które często są pomijane w relacjach damsko-męskich, ale podkreślane przez stoicyzm. Czy wzbudziło to Twoją ciekawość? W takim razie nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej treści i kontynuować z nami tę filozoficzną podróż. Każda zasada otworzy nowe drzwi, dzięki którym Twoje relacje będą bardziej znaczące. Część 1. Nadaj sens swoim emocjom, zamiast nimi zarządzać. Stoicyzm to sztuka prawidłowego interpretowania emocji, a nie ich ignorowania. Chociaż tradycyjnie uważano, że emocje należy tłumić, dla stoików kluczem jest zrozumienie natury i pochodzenia emocji. W relacjach z kobietami podstawą tego zrozumienia jest inteligencja emocjonalna. Właściwe zrozumienie potrzeb i reakcji emocjonalnych kobiety może pomóc w osiągnięciu głębokiej harmonii i połączenia w związku. Zastanów się na przykład, jak reagujesz, gdy druga połówka jest pod wpływem stresu. Czy podchodzisz do niego ze złością lub niecierpliwością, czy też słuchasz i potwierdzasz jego uczucia? W rozumieniu stoickim istnieje pojęcie eupatii, czyli zdrowych emocji. Wiąże się to z rozpoznawaniem własnych emocji i odpowiednim ich wyrażaniem. Koncepcja ta jest kluczem do stworzenia zdrowej więzi emocjonalnej w związkach. Jeśli spróbujesz zrozumieć emocje kobiety i potrafisz wyrażać własne emocje w zdrowy sposób, pozwoli ci to być emocjonalnie dostępnym i wyrozumiałym partnerem. Jednocześnie pomaga ci stawić czoła wahaniom emocjonalnym w związku jak solidna skała. Ważne jest, aby emocje służyły nie tylko do przeżycia, ale także jako narzędzie do pogłębiania i umacniania relacji. Znaczenie emocjonalne wzmacnia więź kobiety z tobą, ponieważ daje jej poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego i zrozumienia. Podsumowując, zarządzanie emocjami ze stoickiej perspektywy nie tylko utrzymuje je pod kontrolą, ale także zamienia je w siłę działającą na korzyść waszego związku. Część 2. Doceń niewidzialną moc kobiet. Stoicyzm opiera się na zasadzie powszechnego oddania, sympateia. Zasada ta podkreśla, że każdy człowiek widzi świat z innej perspektywy i każdy powinien rozumieć te różnice. Kobieca intuicja i inteligencja emocjonalna odgrywają kluczową rolę w zapewnianiu głębokiego zrozumienia w związkach. Zrozumienie i docenienie ich niewidzialnej mocy czyni mężczyznę bardziej kompatybilnym partnerem. Intuicyjna siła kobiety często objawia się w jej procesach decyzyjnych i sposobie, w jaki porusza się w związku. Moc ta wiąże się ze zdolnością kobiet do dostrzegania czasami niewypowiedzianych emocji i intencji. Kiedy mężczyźni doceniają tę intuicyjną moc, kobiety czują się bardziej rozumiane i cenione. Przyczynia się to do zdrowszego i bardziej zrównoważonego związku.
Docenienie tej wyjątkowej zdolności kobiet zachęca je do wygodniejszej i bardziej otwartej komunikacji z tobą. W ten sposób pogłębia się intymność i zaangażowanie w związku. Zrozumienie i docenienie pozwalają obu stronom bardziej się cenić i zwiększać wzajemny szacunek. W ten sposób w waszym związku rozwija się duch partnerstwa, będący przejawem harmonii i równowagi, na którą zwracają uwagę stoicy. Rozdział 3. Zostań autorem własnego życia. W filozofii stoickiej ważne miejsce zajmuje autonomia osobista i samorealizacja. Zasada ta podkreśla, że musisz być autorem własnej historii życia, oznacza to podejmowanie własnych decyzji, pozostawanie wiernym własnym wartościom i podążanie do przodu z własnymi celami. Kobietom często podobają się mężczyźni pewni siebie i kontrolujący swoje życie. Ten typ człowieka potrafi kierować nie tylko sobą, ale także swoim związkiem. Bycie liderem własnego życia pozwala ci przejąć rolę lidera w swoim związku. Przywództwo to polega na podejmowaniu decyzji, które skierują relacje w zdrowym i pozytywnym kierunku, a nie na okazywaniu opresyjnej lub dominującej postawy. Kobiety szukają w związku bezpiecznego i stabilnego środowiska, a mężczyzna, który potrafi je zapewnić, staje się w ich oczach bardziej wartościowy. Zaangażowanie kobiety w historię twojego życia oznacza zapewnienie jej miejsca w twoim świecie i umożliwienie jej wniesienia wkładu w tę historię. W tym procesie troska o jego pomysły, uczucia i pragnienia to solidny krok w stronę budowania wspólnej przyszłości. Zatem wspólne pisanie historii pozwala obu stronom wyrazić siebie i lepiej się zrozumieć. Wzmacnia to zrozumienie współzależności i harmonii, które jest kluczowe dla filozofii stoickiej. Rozdział 4. Partnerstwo zamiast własności w związku. Stoicyzm przywiązuje dużą wagę do wolności jednostki i opowiada się za ochroną tych wolności w relacjach. Ustanowienie partnerstwa, a nie zaborczości w związku, jest jednym z kamieni węgielnych filozofii stoickiej. Prawdziwe partnerstwo opiera się na wzajemnym szacunku i zrozumieniu, przy czym obie strony wnoszą równy wkład. Postrzeganie kobiet jako jednostek aktywnie uczestniczących w procesach decyzyjnych, a nie jako przedmiotów, do których dochodzi się praw, zajmuje ważne miejsce we współczesnych relacjach. W ramach partnerstwa powinna istnieć struktura, w której wysłuchuje się głosów obu stron, ocenia się ich pomysły i wspólnie podejmuje decyzje. Tego typu podejście buduje głębokie poczucie zaufania w relacji i sprawia, że obie strony czują się bezpieczne i cenione. Postrzeganie swojego związku jako partnerstwa obejmuje także traktowanie go jak projektu, nad którym należy pracować. Wymaga to od obu stron ciągłego inwestowania w siebie nawzajem i w relacje. Takie rozumienie partnerstwa jest zgodne ze stoickimi zasadami naturalnego porządku i harmonii. Równość i wolność w związku pozwalają na wzajemne wspieranie się i wspólny rozwój. Kiedy w ten sposób zostanie osiągnięta równowaga sił między mężczyznami i kobietami, związek stanie się solidniejszy i satysfakcjonujący.
Zaakceptowanie roli kobiety w związku jako partnera jest wyrazem szacunku dla jej indywidualności i wolności, co pozwala obu stronom na stworzenie szczęśliwszego i bardziej harmonijnego związku. Rozdział 5. Wspólnie stawiajcie czoła wyzwaniom. W filozofii stoickiej odporność na trudności życiowe jest postrzegana jako część rozwoju osobistego. Ta sytuacja nie różni się w związkach, wspólne wyzwania wzmacniają wzajemne zaangażowanie par. W stoicyzmie zasada memento mori, czyli pamiętaj o śmierci, przypomina nam, że życie jest krótkie i cenne oraz podkreśla, że należy je postrzegać jako szansę na pokonanie napotykanych przeszkód. Zdolność kobiety do pokonywania wyzwań wspólnie z partnerem stanowi podstawę do budowania zaufania i silnej więzi w związku. Wspólne działanie w czasach kryzysu zwiększa zaufanie pary do siebie i utwierdza w przekonaniu, że razem mogą osiągnąć więcej. Podczas tego procesu zdolność mężczyzny do zachowania spokoju i zorientowania na rozwiązania odzwierciedla stoickie cnoty cierpliwości i determinacji. Odkrycie, jak wzajemne wspieranie się i tworzenie wspólnych rozwiązań w obliczu wyzwań może jeszcze bardziej wzmocnić relacje, przenosi waszą relację na głębszy poziom. Pozwala to rozwijać się zarówno indywidualnie, jak i jako para, a także pomaga ci stać się bardziej odpornym na wyzwania, jakie niesie życie. Rozdział 6. Nie lekceważ potęgi szczerości. Intymność jest kluczowa dla stoickich relacji. Prawdziwa intymność tworzy głębokie poczucie zrozumienia i zaufania w związku. Stoicyzm uczy akceptacji wrodzonych potrzeb i pragnień człowieka, a to wymaga otwartej i szczerej komunikacji w relacjach z kobietami. Intymność emocjonalna sprawia, że kobieta czuje się bezpiecznie i łatwiej otwiera się w związku. Intymna relacja wykracza poza powierzchowne rozmowy i obejmuje rozmowę o osobistych lękach, nadziejach, marzeniach i wyzwaniach. Ten rodzaj komunikacji stanowi podstawę wzajemnego zrozumienia i systemu wsparcia w związku. Bycie szczerym oznacza także akceptację własnych wad i słabości, co pozwala twojemu partnerowi na nawiązanie z tobą głębszej więzi. Stoicyzm w filozofii powrotu do natury postrzega szczerość jako odejście od sztucznych zachowań w związkach i przyjęcie bardziej autentycznej i realnej formy komunikacji. W ten sposób stworzysz zdrowsze i bardziej satysfakcjonujące środowisko zarówno dla siebie, jak i dla swojego związku. Intymność w związku nie tylko wzmacnia więzi emocjonalne, ale także wzmacnia zaufanie między parami. Rozdział 7. Postrzegaj relacje jako proces, a nie cel. Stoicyzm uczy, że szczęście to ciągła podróż, a nie cel. W związkach ta perspektywa jest ważna, aby ocenić każdy moment procesu i postrzegać go jako okazję do wspólnego rozwoju, a nie cel wywarcia wrażenia na kobiecie.
Zaakceptowanie relacji jako procesu pozwala obu stronom lepiej się rozumieć i wspólnie wzrastać. Kobiety szukają w związku środowiska, w którym mogą się wspólnie rozwijać oraz czuć się bezpieczne i doceniane. Podczas tego procesu bycie cierpliwym i cieszenie się każdą chwilą pozwala relacji płynąć naturalnie i poprawia jakość relacji. Stosowanie zasad stoicyzmu w swoich związkach nie tylko sprawi, że będziesz lepszym partnerem, ale także pomoże Ci prowadzić bardziej zrównoważone i szczęśliwe życie. Każda zasada jest sposobem na stworzenie głębi i znaczenia w relacjach. Włączając w swoje życie 7 podstawowych zasad, które omówiliśmy w tym filmie, możesz sprawić, że Twoje relacje z kobietami będą zdrowsze i bardziej harmonijne. Jeśli uważasz, że te treści są przydatne i chcesz dowiedzieć się więcej, zasubskrybuj nasz kanał i kontynuuj z nami tę filozoficzną podróż. Nie zapomnij włączyć dzwonka powiadomień, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Razem możemy poprawić nasze relacje i życie.